Przyjaciele, zanim przejdziemy do konkretów, muszę powiedzieć jedną rzecz bardzo jasno. Kiedy mówimy o doprowadzeniu kobiety do granicy przyjemności, nie mówimy o akrobacjach, nie mówimy o brutalności i na pewno nie mówimy o scenach rodem z filmów dla dorosłych. Mówimy o reakcji kobiecego ciała i umysłu, o tym, jak pewne ułożenia ciała, rytm i obecność mężczyzny potrafią sprawić, że kobieta traci kontrolę nad tym, co czuje. To, czego uczą współczesne seksuolożki, jest bardzo proste, choć wielu mężczyzn wciąż tego nie rozumie. Kobieta nie reaguje na sam ruch, ona reaguje na kontekst, na to, czy czuje się widziana, prowadzona, bezpieczna i jednocześnie pobudzona. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o trzech pozycjach, ale nie w sposób prymitywny. Porozmawiamy o nich tak, jak robią to specjalistki od kobiecej przyjemności, od strony psychologii, ciała i emocji. I nie, to nie jest teoria oderwana od życia. To są dokładnie te konfiguracje, o których kobiety mówią najczęściej, kiedy czują, że to było za dużo, że musiały prosić o przerwę, bo intensywność stała się trudna do opanowania. Zanim jednak przejdę do pierwszej pozycji, muszę obalić jeden mit. Wielu mężczyzn myśli, że kobieta nie dochodzi do szczytu w niektórych pozycjach, bo coś z nią jest nie tak. To nieprawda. Problemem bardzo często nie jest pozycja, tylko brak pełnej obecności mężczyzny. Kobiece ciało potrzebuje trzech rzeczy jednocześnie: ciągłości bodźców, poczucia kontroli lub oddania oraz synchronizacji oddechu i napięcia. Jeśli jedna z tych rzeczy znika, intensywność spada. Dlatego to, co zaraz usłyszysz, nie jest listą trików. To jest instrukcja zrozumienia, jak działają te pozycje naprawdę. Pozycja pierwsza. Ułożenie od tyłu, które kobiety uwielbiają. Pod warunkiem, że jest prowadzone właściwie, to jedna z najczęściej wybieranych konfiguracji przez pary. Mężczyźni ją lubią ze względu na widok, kobiety ze względu na poczucie bycia prowadzoną. Ale jest pewien problem. Wiele kobiet mówi wprost, że w tej pozycji czują intensywność, ale nie zawsze są w stanie dojść do pełni przyjemności. Dlaczego? Bo ta pozycja wymaga więcej świadomości, a nie automatyzmu. Kiedy kobieta jest ustawiona przodem od mężczyzny, jej ciało znajduje się w stanie lekkiego napięcia. To napięcie może działać na dwa sposoby: albo blokować, albo potęgować doznania. Różnica leży w tym, jak mężczyzna prowadzi całe doświadczenie. Seksuologia jasno pokazuje, że w tym ułożeniu kluczowe są trzy elementy: stabilność, rytm i kontakt. Stabilność oznacza, że kobieta nie może czuć się zawieszona. Jej ciało potrzebuje punktu oparcia: ściany, łóżka, ramy, czegokolwiek, co daje poczucie bezpieczeństwa. Kiedy ciało przestaje walczyć o równowagę, umysł może się puścić. Drugi element to rytm.
Wbrew temu, co wielu mężczyzn myśli, szybciej nie znaczy lepiej. Kobiece ciało reaguje najmocniej na regularność, na ruch, który pozwala układowi nerwowemu przewidzieć, co będzie dalej. To właśnie ta przewidywalność buduje narastającą falę przyjemności. Trzeci element to kontakt. I nie chodzi tu tylko o kontakt fizyczny. Chodzi o sygnały. Dłoń, która nie jest bierna, obecność za plecami, sposób, w jaki mężczyzna jest w tej pozycji. Kobiety bardzo często opisują, że w tej konfiguracji czują się najbardziej pobudzone wtedy, gdy mężczyzna nie zachowuje się jak obserwator, ale jak lider sytuacji. To nie jest dominacja agresywna. To jest spokojna pewność, że ktoś trzyma całość pod kontrolą. Właśnie dlatego ta pozycja znajduje się w ścisłej czołówce kobiecych preferencji. Nie ze względu na samą mechanikę, ale ze względu na psychiczne odczucie oddania się komuś, kto wie, co robi. I to jest moment, w którym wielu mężczyzn popełnia błąd. Skupiają się wyłącznie na sobie, zapominając, że kobieta w tej pozycji reaguje bardzo mocno na to, czy czuje się zauważona, a nie tylko dotykana. Jeśli ten element jest obecny, intensywność rośnie bardzo szybko. Jeśli go brakuje, pozycja staje się pusta. W kolejnym bloku przejdziemy do drugiej konfiguracji, która działa zupełnie inaczej, ale równie mocno, szczególnie na kobiecą psychikę i emocje. Druga pozycja, o której teraz porozmawiamy, działa zupełnie inaczej niż pierwsza. Jeśli tam dominowała prowadząca obecność z tyłu, tutaj kluczowa jest bliskość, kontrola tempa i intensywne połączenie emocjonalne. I nie, to nie jest romantyczny banał. To jest czysta neurobiologia. Współczesna seksuologia bardzo jasno pokazuje, że kobiety reagują najmocniej wtedy, gdy ciało i emocje są zsynchronizowane. A ta konfiguracja robi to niemal automatycznie. Pozycja druga. Kobieta na górze, ale w wersji, która naprawdę działa. Wielu mężczyzn uważa, że gdy kobieta jest na górze, to ona przejmuje kontrolę i on ma niewiele do zrobienia. To jeden z największych mitów. W rzeczywistości to jest jedna z pozycji, w których mężczyzna może najmocniej wpłynąć na kobiece doznania, o ile wie, jak być obecnym. Kluczowa różnica polega na nachyleniu ciała. Kiedy kobieta nie siedzi pionowo, ale jest lekko pochylona w stronę mężczyzny, zmienia się wszystko. Kontakt wzrokowy, oddech, napięcie mięśni i sposób, w jaki ciało odbiera bodźce. W tej konfiguracji twarze są blisko, a to ma ogromne znaczenie. Kontakt wzrokowy działa na kobiecy mózg jak wzmacniacz. Aktywuje obszary odpowiedzialne za emocje, zaufanie i poczucie bycia chcianą. Dlatego tak wiele kobiet mówi, że w tej pozycji tracą głowę, nawet jeśli same nie potrafią dokładnie wyjaśnić dlaczego.
Drugi element to rytuał bliskości. Krótki pocałunek, dotknięcie szyi, przyciągnięcie do siebie – to wszystko wysyła bardzo jasny sygnał. Jesteś tu ze mną. Widzę cię. Jestem obecny. To właśnie ten sygnał sprawia, że kobiece ciało przestaje się kontrolować, a zaczyna reagować. W tej pozycji ogromną rolę odgrywa także rytm. Kiedy kobieta jest na górze, naturalnie dopasowuje tempo do tego, co czuje. Ale to nie oznacza, że mężczyzna powinien być bierny. Wręcz przeciwnie. Kobiety bardzo często mówią, że największą przyjemność czują wtedy, gdy mężczyzna delikatnie wspiera ruch, prowadzi biodrami, pomaga utrzymać tempo. Nie przejmuje kontroli, ale też nie znika. To subtelna różnica, ale ma ogromne znaczenie. Seksuolożki podkreślają, że w tej konfiguracji kobiece ciało znajduje się w stanie ciągłej stymulacji nerwowej. Nie ma nagłych przerw, nie ma chaosu. Jest płynność. A płynność to dla kobiecego układu nerwowego sygnał, że może się puścić. Dlatego właśnie w tej pozycji tak wiele kobiet doświadcza serii intensywnych reakcji, jedna po drugiej. Nie dlatego, że ktoś robi coś tak szalonego, ale dlatego, że ciało nie musi się resetować. Jest jeszcze jeden aspekt, o którym rzadko się mówi, a który ma ogromne znaczenie. Poczucie bycia pożądaną. Kiedy kobieta jest na górze i widzi reakcję mężczyzny, jego twarz, jego oddech, jego skupienie, uruchamia się bardzo silny mechanizm psychologiczny. Poczucie bycia pożądaną wzmacnia doznania bardziej niż jakikolwiek techniczny detal. To dlatego seksuolożki mówią wprost. Kobieta częściej dochodzi do granicy przyjemności wtedy, gdy widzi, że jej obecność działa. W tej pozycji to widzenie jest naturalne. Mężczyzna, który patrzy, reaguje, przyciąga, pokazuje zainteresowanie, tworzy przestrzeń, w której kobieta nie musi się wstydzić własnych reakcji. A kiedy znika wstyd, intensywność rośnie bardzo szybko. Właśnie dlatego ta pozycja znajduje się tak wysoko na listach kobiecych preferencji. Nie dlatego, że jest łatwa, ale dlatego, że łączy ciało, emocje i psychikę w jednym momencie. W trzecim bloku przejdziemy do pozycji, o której mówi się rzadziej, ale która według wielu specjalistek potrafi doprowadzić kobiece doznania do absolutnego maksimum, pod warunkiem, że mężczyzna rozumie, jak działa kobiecy układ nerwowy. Trzecia pozycja jest tą, o której mówi się najmniej wprost, a jednocześnie tą, którą wiele kobiet opisuje jako najbardziej intensywną. Nie dlatego, że jest szokująca czy technicznie skomplikowana, ale dlatego, że pracuje bezpośrednio z kobiecym układem nerwowym. Seksuolożki, które zajmują się kobiecą przyjemnością od strony biologii i psychologii, podkreślają jedno.
Kobiece ciało reaguje na bezpieczeństwo i stopniowe narastanie bodźców silniej niż na jakikolwiek gwałtowny impuls. I właśnie na tym opiera się ta konfiguracja. Pozycja trzecia. Ułożenie boczne, które pozwala kobiecie całkowicie się rozluźnić. To ułożenie, w którym ciała znajdują się blisko siebie, najczęściej na boku, w naturalnym, niemal odpoczynkowym układzie. Dla wielu mężczyzn wygląda ono zbyt spokojnie. Dla kobiecego ciała jest to jednak jedna z najbardziej intensywnych form doświadczania przyjemności. Dlaczego? Ponieważ w tej pozycji znika napięcie mięśniowe, które bardzo często blokuje pełną reakcję organizmu. Kobieta nie musi utrzymywać równowagi, nie musi kontrolować ruchów, nie musi trzymać się sytuacji. Jej ciało przechodzi w tryb receptywny. A to jest dokładnie ten moment, w którym kobiecy układ nerwowy pozwala na głębokie, falujące reakcje, zamiast krótkich impulsów. Seksuologia wyjaśnia to bardzo jasno. Kiedy mięśnie się rozluźniają, a oddech staje się spokojniejszy, sygnały przyjemności nie są przerywane. One się kumulują. I to jest klucz do intensywności, o której wiele kobiet mówi później jako o zbyt dużej. W tej pozycji ogromną rolę odgrywa bliskość całego ciała. Kontakt nie jest punktowy, jest ciągły. Ramię, klatka piersiowa, biodra, wszystko wysyła sygnał obecności. A obecność działa na kobiecą psychikę jak uspokajacz, który paradoksalnie wzmacnia reakcję przyjemności. To właśnie dlatego wiele kobiet doświadcza w tej konfiguracji serii bardzo silnych reakcji, bez poczucia presji czy pośpiechu. Dlaczego ta pozycja działa tak mocno na kobiecą psychikę? W ułożeniu bocznym znika element występu. Kobieta nie czuje, że musi coś robić, wyglądać w określony sposób czy kontrolować swoje reakcje. A to jest moment przełomowy. Seksuolożki podkreślają, że kobieca przyjemność bardzo często jest blokowana nie przez ciało, ale przez głowę. Myśli, napięcie, samoocena, kontrola. Kiedy te elementy znikają, reakcje stają się znacznie silniejsze i głębsze. Właśnie dlatego ta pozycja bywa określana jako ta, w której kobieta traci poczucie czasu. Nie dlatego, że coś się dzieje szybciej, ale dlatego, że układ nerwowy przestaje się bronić. Jest jeszcze jeden aspekt, który czyni tę konfigurację wyjątkową. Rola spokoju i oddechu. W tej pozycji oddech bardzo łatwo się synchronizuje, a zsynchronizowany oddech to jeden z najsilniejszych czynników wzmacniających kobiece reakcje. Kiedy oddech jest spokojny i regularny, sygnały przyjemności mogą narastać bez zakłóceń. Nie ma gwałtownych resetów, nie ma napięciowych przerw. To właśnie dlatego wiele kobiet opisuje swoje doświadczenia w tej pozycji jako niekontrolowane i długotrwałe. Nie chodzi o intensywność w sensie siły. Chodzi o ciągłość.
I to jest dokładnie ten element, którego brakuje w wielu relacjach intymnych. Mężczyźni często skupiają się na ruchu, a zapominają o tym, że kobiece ciało potrzebuje czasu i spójności. Podsumowanie trzech pozycji. Jeśli miałabym podsumować to, co dziś omówiliśmy, w jednym zdaniu, powiedziałabym tak. Kobiety nie reagują na pozycje. Kobiety reagują na to, jak czują się w tych pozycjach. Pierwsza konfiguracja działa dzięki poczuciu prowadzenia i kontroli. Druga dzięki bliskości, spojrzeniu i emocjonalnemu połączeniu. Trzecia dzięki rozluźnieniu, bezpieczeństwu i ciągłości doznań. Kiedy mężczyzna to rozumie, przestaje szukać trików. Zaczyna tworzyć doświadczenie. A doświadczenie jest tym, co kobiety zapamiętują najdłużej. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw reakcję i zostań tutaj na dłużej. W kolejnych treściach będziemy rozmawiać jeszcze głębiej o kobiecej psychice, przyjemności i tym, co naprawdę robi różnicę w intymnych relacjach.